Anemia, bo o niej dziś mowa, niby niewinna przypadłość, której przyczyną może być obniżony poziom żelaza we krwi, niby błahe objawy, które ustępują tuż po wdrożeniu bardzo prostego leczenia, niby nic takiego, ale nic bardziej mylnego. Dziś opowiem Państwu o objawach, które mogą świadczyć o tym, że w naszym ciele rozwija się anemia. Ich znajomość, a kolejno wykrycie anemii, której możecie być Państwo przez lata nieświadomi, może wielu osobom uratować zdrowie. Co dokładnie mam na myśli? Niektórzy z nas mogą żyć latami z anemią, bowiem objawy, które daje, są niecharakterystyczne, często podobne do tych, które powoduje zwykłe przepracowanie czy też zmęczenie. Jeśli zabraknie nam zatem czujności i nie oznaczymy poziomu żelaza we krwi, którego niedobór może być przyczyną anemii, nasze zdrowie narażone jest na poważny szwank. O co dokładnie chodzi? Nierozpoznana lub też nieleczona anemia z niedoboru żelaza może powodować poważne powikłania, a w tym problemy z sercem, powikłania w ciąży, czy też opóźnienia rozwojowe u dzieci. Niedokrwistość z niedoboru żelaza może również pogorszyć przebieg innych przewlekłych chorób lub też spowodować, że ich leczenie będzie nieskuteczne. Mało tego, najnowsze badania naukowe wskazują, iż niedobór żelaza zwiększa ryzyko zachorowania na jeszcze inne, poważniejsze choroby. I tutaj czuję się w obowiązku zacytować przynajmniej te najważniejsze. W badaniu pod tytułem Ryzyko raka u pacjentów z niedokrwistością z niedoboru żelaza czytamy: Całkowite ryzyko nowotworu było znacząco podwyższone wśród pacjentów z anemią z niedoboru żelaza. To ryzyko było wyższe o 43%. Dlaczego tak się dzieje? Powodów jest kilka, a najważniejszy z nich został ujęty w powyższym badaniu, w którym czytamy, iż to odkrycie może być spowodowane zmienioną aktywnością układu immunologicznego, którą powoduje anemia z niedoboru żelaza. Oszczędzę Państwu informacji, jakich jeszcze komplikacji zdrowotnych możemy się nabawić, trwając w nierozpoznanej anemii. Dlatego od razu przejdźmy do omówienia symptomów, które wysyła nam nasz organizm, kiedy pełnowymiarowa anemia jest już blisko lub też jest w naszym ciele. Jakie objawy mogą wskazywać, że anemia rozgościła się u nas na dobre? Takim pierwszym sygnałem świadczącym o tym, że możecie Państwo cierpieć na anemię, jest zmęczenie. Ale nie mówię tutaj o takim okresowym spadku energii spowodowanym nadmiarem pracy czy też obowiązków, ale o przewlekłym wyczerpaniu, które utrzymuje się nawet po odpoczynku. Dlaczego przy niedokrwistości rozładowuje nam się nasza wewnętrzna bateria? Otóż gdy stężenie żelaza w naszym organizmie spada i długo utrzymuje się na niskim poziomie, dochodzi do spadku poziomu hemoglobiny, czyli białka odpowiadającego za dostarczanie tlenu do naszych tkanek i narządów. W konsekwencji są one pozbawione energii, co uniemożliwia im działanie na pełnych obrotach. Można je porównać do urządzeń elektrycznych, które wyczerpują się bez dostępu do zasilania. W tym przypadku odpowiednikiem prądu jest tutaj właśnie tlen.
Drodzy Państwo, ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że przy dzisiejszym pędzie życia łatwo jest taki objaw przeoczyć. Dlatego musicie być Państwo czujni na inne wysyłane przez nasz organizm sygnały. Jakie konkretnie? Poznacie je Państwo w dalszej części tego odcinka. Jestem pewien, że o niektórych z nich nie mieliście Państwo pojęcia. Możecie być Państwo pewni, że Wasz niedotleniony organizm uruchomi wszelkie możliwe mechanizmy, aby utrzymać się przy życiu i prawidłowo funkcjonować. A jednym z takich mechanizmów, a zarazem kolejnym objawem anemii jest szybki i spłycony oddech, który najczęściej pojawia się przy wysiłku. I żeby była jasność, nie mówię tutaj o ciężkich ćwiczeniach siłowych, czy też szybkiej jeździe na rowerze, bo w tym przypadku zadyszka to naturalna rzecz. Mówię o takich czynnościach, które wcześniej nie wywołałyby u Państwa duszności, na przykład wchodzenie po schodach. Jeśli wcześniej wchodziliście Państwo na trzecie piętro bez większego problemu, a teraz ledwo łapiecie oddech, to znak, że należy udać się do lekarza po skierowanie na badania krwi. Idźmy dalej. W poprzednim punkcie nie bez powodu mówiłem o mechanizmach w liczbie mnogiej, ponieważ nasz organizm ma ich w zanadrzu co najmniej kilka. A kolejnym z nich są palpitacje serca. Dlaczego serce w przebiegu anemii bije szybko lub też nierównomiernie? Otóż w przypadku niedokrwistości musi ono wykonać wręcz katorżniczą pracę, po to, by dopompować więcej krwi bogatej w tlen. I tutaj chciałbym Państwa ostrzec, że sprawa jest naprawdę poważna, ponieważ nauka dowodzi, że niedokrwistość jest związana ze zwiększonym ryzykiem hospitalizacji i znacznej śmiertelności u osób zmagających się z niewydolnością serca, której to niewydolności niektórzy ze słuchających mogą być nieświadomi. Kontynuujmy. Jakie jeszcze objawy mogą wskazywać, że anemia jest już u drzwi, a nawet przekroczyła próg? W swoich filmach niejednokrotnie podkreślam, że taką czytelną mapą, która wiele mówi o stanie naszego zdrowia, jest nasza skóra. Jak zapewne się Państwo domyślacie, nie inaczej jest w przypadku anemii. Czerwona lampka powinna zapalić się w momencie, gdy Państwa skóra staje się bledsza niż zwykle. Dodam, że w jednej obserwacji taki objaw występuje u co czwartej osoby z anemią. Oczywiście, jestem świadomy, że bladość skóry może towarzyszyć wielu schorzeniom, a nawet zmęczeniu i niewyspaniu. Dlatego ważne jest, abyście się Państwo przyjrzeli w tym samym czasie swoim błonom śluzowym. Zatem polecam wziąć do ręki lusterko, a następnie odciągnąć w dół dolną powiekę, aby sprawdzić kolor śluzówek. Zaznaczę, że kolor ten powinien być krwisto-czerwony. Jeśli jednak bliżej mu, do bladego różu, to znak, że w Państwa organizmie jest za mało hemoglobiny. A dodam, że to właśnie ona odpowiada za czerwony kolor krwi. A kolejnym sygnałem świadczącym o niedokrwistości wysyłanym przez Państwa skórę jest suchość.
Dokładnie tak. Skóra dostaje po głowie, gdy w naszym ciele zaczyna ubywać tlenu. Można powiedzieć, że gdy brakuje żelaza, to skóra zostaje dosłownie zepchnięta na szary koniec kolejki, ponieważ w pierwszej kolejności tlen rozdzielany jest pomiędzy najważniejsze narządy, a w tym serce, mózg, a na końcu skóra. To właśnie z tego powodu u osób z rozwiniętą anemią włosy oraz skóra stają się suche i matowe. A skoro już wspomniałem o włosach, to pozwolę sobie kontynuować ten temat, ponieważ istnieje jeszcze jeden objaw, na który powinniście Państwo zwrócić uwagę. Przechodząc do sedna. Jeśli na Państwa grzebieniu lub też odpływie prysznica zostaje więcej włosów niż zwykle, to również powinniście Państwo skierować swoje kroki do lekarza, ponieważ może to świadczyć o anemii z niedoboru żelaza. W jednym z badań niedobór tego pierwiastka został stwierdzony aż u 25% osób zmagających się z łysieniem. W jeszcze innej publikacji możemy przeczytać, że u kobiet z niedoborem żelaza wzrasta ryzyko telogenowej utraty włosów. Skoro powiedziałem A i B, to powiem również C. Opowiem w kilku słowach o paznokciach, które, jak zapewne zdążyliście Państwo zauważyć, przy omawianiu różnych schorzeń bardzo często pojawiają się w towarzystwie skóry i włosów. I oczywiście nie inaczej będzie tym razem. Co w ich przypadku powinno Państwa zaniepokoić? Na przykład ich bladość, kruchość i łamliwość. Ale nie tylko. Do tej puli należy dołączyć również koilonychię. Spokojnie, już Państwu tłumaczę, co kryje się pod tą tajemniczą nazwą. Otóż są to tak zwane paznokcie łyżeczkowate, które, jak sama nazwa wskazuje, przybierają kształt łyżeczki wskutek zapadnięcia się środkowej części płytki. Jest to bardzo charakterystyczny, ale jak się okazuje, niezbyt częsty objaw, ponieważ według doniesień naukowych występuje on u około 5% chorych. A skąd się bierze? Teorii jest tutaj co najmniej kilka. Według jednej z nich w przebiegu anemii dochodzi do osłabienia tkanki łącznej pod płytką paznokcia wskutek słabego przepływu krwi. Jeszcze inna teoria mówi, że jest to efekt mechanicznego nacisku na słabe i osłabione paznokcie. Kontynuujmy. To, czy zmagacie się Państwo z anemią, możecie również rozpoznać po stanie swojej jamy ustnej. Na anemię wskazywać mogą na przykład bolesne owrzodzenia, afty, pęknięcia w kącikach ust, a nawet suchość w jamie ustnej. Jako ciekawostkę dodam, że w jednej z obserwacji najpowszechniejszym symptomem, bo dotykającym aż 76% badanych, było uczucie pieczenia błon śluzowych jamy ustnej. Tuż za nim uplasowały się żylaki języka. A propos języka, gdy po obejrzeniu tego filmu będziecie Państwo przyglądać się swoim powiekom dolnym, to polecam przy okazji również zwrócić uwagę na język.
Jeśli dobrze się Państwo przyjrzycie, to zauważycie, że jest on pokryty takimi licznymi wypustkami. W przebiegu niedokrwistości te maleńkie uwypuklenia zanikają, a język staje się gładki i błyszczący. A my zakończmy temat jamy ustnej i sprawdźmy, w jaki jeszcze sposób manifestuje się anemia. Bez zbędnego przeciągania zdradzę, że w tym punkcie porozmawiamy o bólach głowy. Jest to jeden z tych objawów, który jest raczej mało charakterystyczny. Jednak, co bardzo ważne, istnieją badania naukowe, które nie pozostawiają cienia wątpliwości. W jednym z nich czytamy, że bóle głowy stwierdzono u niemal 80% pacjentów z rozpoznaną anemią. Pokażę Państwu jeszcze jedno badanie, w którym porównano wskaźnik niedokrwistości z niedoboru żelaza u osób z migreną i bez niej. W grupie, nazwijmy to tak, migrenowej, niedobór żelaza stwierdzono u 21% uczestników, podczas gdy w grupie kontrolnej wynik ten wynosił zaledwie 10%. Jak Państwo myślicie, skąd w ogóle biorą się bóle głowy przy niedokrwistości? Otóż naukowcy zauważyli, że wraz ze spadkiem poziomu żelaza spada również stężenie serotoniny, czyli bardzo ważnego neuroprzekaźnika, którego niskie stężenie zwiększa ryzyko ataków migreny. Idźmy dalej. Czy w ostatnim czasie Państwa stopy i dłonie są permanentnie zimne? Musicie mieć Państwo świadomość, że niekoniecznie musi mieć to związek z aurą za oknem, a właśnie z anemią. Dlaczego kończyny robią się zimne w przebiegu anemii? Jedna z teorii mówi o trudnościach w produkowaniu ciepła przez niedotlenione tkanki. Jeszcze inna wskazuje na problemy z krążeniem krwi oraz zaburzenie pracy tarczycy spowodowane niedoborem żelaza. Teraz ponownie zadam pytanie. Czy wieczorem po położeniu się do łóżka czujecie Państwo taką silną potrzebę poruszania nogami, której niekiedy towarzyszy uczucie bólu, mrowienia i drętwienia? Jeśli tak, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że macie Państwo do czynienia z zespołem niespokojnych nóg, który często bywa właśnie następstwem niedokrwistości. Dla rzetelności materiału dodam jednak, że dokładne przyczyny tej dolegliwości nie są do końca znane. Jednak wielu naukowców łączy ją z niedoborem żelaza. Według ich obserwacji wraz ze spadkiem stężenia tego pierwiastka dochodzi do obniżenia produkcji dopaminy, co skutkuje nadaktywnością ruchową i nadwrażliwością na bodźce. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu. Kolejną, myślę, że możemy to tak nazwać, ofiarą niedokrwistości jest nasza odporność.
Wynika to z faktu, że żelazo odgrywa szalenie ważną rolę w funkcjonowaniu naszego układu immunologicznego, ponieważ promuje wzrost oraz różnicowanie komórek odpornościowych. W jednym z badań zaobserwowano, że niedokrwistość zwiększa częstotliwość występowania infekcji u małych dzieci nawet dwu- lub też trzykrotnie. Ale to wciąż nie wszystko. W kolejnym punkcie opowiem Państwu o objawie, który można bez problemu powiązać z wieloma różnymi schorzeniami, a już na pewno z przewlekłym stresem. Być może zdążyli się już Państwo domyślić, że mam na myśli spadek apetytu. Jeśli od jakiegoś czasu rzadko zaglądacie Państwo do lodówki lub też spożywacie posiłki jak za karę, to może mieć to związek właśnie z niedokrwistością z niedoboru żelaza. Nie chcę Państwa zanudzać opisami złożonych procesów, dlatego tylko krótko powiem, że według naukowców stoją za tym wahania poziomu greliny, czyli hormonu głodu. Idźmy dalej. Co jeszcze może zwiastować anemię? Jeśli w ostatnim czasie macie Państwo ochotę na ssanie kostek lodu lub też jedzenie ziemi, gliny, kredy, a nawet drewna, to spokojnie, to nie musi być od razu objaw świadczący o ciężkim zaburzeniu psychicznym, a o niedokrwistości z niedoboru żelaza. Jak możemy dowiedzieć się z publikacji naukowych, zespół Pika lub jak kto woli zespół łaknienia spaczonego występuje u około 11% pacjentów zmagających się z tą chorobą. I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej listy. Większość czasu poświęciłem omawianiu fizycznych objawów anemii. Dlatego chciałbym w przynajmniej kilku słowach wspomnieć o jej wpływie na nasz nastrój. A jest on bardzo znaczący. W świecie nauki zaobserwowano, że osoby borykające się z niedokrwistością są bardziej narażone na depresję. Dokładnie pokazuje to jedna z obserwacji, w której ryzyko wystąpienia depresji u osób z anemią było aż ponad 2,5 raza wyższe niż u osób zdrowych. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, jak dowiadujemy się z badań naukowych, odpowiada za to kilka czynników, a w tym obniżona sprawność fizyczna, niski poziom tlenu w tkankach oraz upośledzona produkcja monoamin, a w tym dopaminy, serotoniny oraz noradrenaliny. A skoro już jesteśmy w temacie zdrowia psychicznego, to tak w ramach ciekawostki dodam, że częstotliwość występowania niedokrwistości jest większa u osób zmagających się z zaburzeniami natury psychicznej niż w populacji ogólnej. Mowa tutaj m.in. o pacjentach z afektywną chorobą dwubiegunową, kolejno stanami lękowymi oraz zaburzeniami psychotycznymi. Zatem, jeśli zauważycie u siebie Państwo któryś z wyżej wymienionych objawów z dzisiejszego odcinka, to polecam udać się do laboratorium i oznaczyć sobie stężenie żelaza we krwi.
Jeśli pojawi się u Państwa niedobór, to polecam włączyć do swojej diety produkty odzwierzęce, takie jak wątróbka czy też mięso, które są źródłem łatwiej przyswajalnego żelaza, czyli żelaza hemowego, oraz takie produkty roślinne jak szpinak, biała fasola, komosa ryżowa czy też pestki dyni, które również obfitują w żelazo, ale nieco słabiej przyswajalne. A na koniec tego filmu ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek do reklamowania preparatów niewiadomego pochodzenia. Mój wizerunek, wizerunek pani Skrzyneckiej, oszuści wykorzystali do promowania preparatu KetoSlim oraz Acardin. Oszuści bezkarnie wykorzystują moją twarz do promowania dziesiątek niewiadomego pochodzenia preparatów. Od preparatów na pasożyty po maści na ból stawów. Dlatego oświadczam, że moje oryginalne witaminy oraz suplementy, czyli suplementy marki Skoczylas, odnajdziecie Państwo w zielarniach, w aptekach i sklepach ze zdrową żywnością oraz, co ważne, na mojej oficjalnej stronie marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. Zatem kolejnym razem, kiedy zobaczycie Państwo moją twarz doklejoną do reklamy na stronie innej niż mój kanał na YouTubie, to proszę się nie dać nabrać. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.